Pani Przewodnicząca, tym razem pani odwołania chce i prawa strona, i lewa strona Parlamentu Europejskiego. Pani kadencja to symbol arogancji, chaosu i decyzji podejmowanych za zamkniętymi drzwiami ponad głowami obywateli w imię pani dyktatorskich zapędów. W trakcie negocjacji ze Stanami Zjednoczonymi ośmieszyła pani siebie i całą Unię Europejską, pokazując brak siły negocjacyjnej, co w efekcie doprowadziło do wasalizacji Europy wobec Stanów Zjednoczonych. Donald Trump się z pani śmieje. Wpycha nas pani do wojny między Ukrainą a Rosją. Może dla pani wojna to jest szansa na przykrycie pani przekrętów, tylko dlaczego za pani interesy mają walczyć nasi mężowie, nasi synowie i nasi bracia? Chce pani walki za Ukrainę? Niech pani wyśle na front swojego męża i pełnoletnich synów. I może gdyby pani miała taki obowiązek, mniej ochoczo mówiłaby pani, że wojna na Ukrainie to jest nasza wojna. A propos pani męża. Afera Pfizergate nie wzięła się znikąd. Ładnie się ustawiliście na pandemii. Szkoda, że kosztem naszego życia i naszego zdrowia. Zrujnowała pani zaufanie obywateli. Tak bardzo dba pani o nasze bezpieczeństwo, że wpychając nas do wojny jednocześnie chce pani uzależniać nas od importu żywności z państw Mercosur i doprowadzić do bankructwa tysięcy europejskich gospodarstw rolnych. Za to powinien być kryminał, nie Komisja Europejska. Forsuje pani cenzurę i masową migrację przestępców i gwałcicieli do Europy. Fajnie się urządza komuś życie, jak samej jest się bezpieczną, prawda? Dość! Polska to nie jest gubernia pani lewackiego imperium. Do dymisji. Natychmiast.